W tym filmie przejdziemy sobie znowu drugi stage Fearsome Activation Cell Max i zrobimy sobie to teamem Rainbow Extreme. I mam <laughs> bardzo ciekawy plan, żeby to zrobić, czyli po prostu znukować go. I plan jest dosyć, dosyć prosty. Wytrzymać do piątej tury i wtedy wszystko zniszczyć. Ja robię krótkie cięcie i zaraz się widzimy. No i dobra, możemy zaczynać. Rotacje nie wyglądają zbyt dobrze, ale też nie są zbyt złe, ponieważ mamy akurat tego Broliego z Blackiem. Coś, czego nie chciałem mieć, ale no niestety jest taka sytuacja. Możemy wywalić sobie tego fizycznego Blacka, bo tak naprawdę to chciałem mieć taką sytuację, że gdzie mam najwięcej kul? Tutaj. Chciałem mieć taką sytuację, gdzie mam tego fizycznego Blacka po Sezie w drugiej rotacji, już później nastakowanego, no i Broliego w tej pierwszej rotacji. Broly jest w pierwszej rotacji tylko dlatego, że chcemy go jak najszybciej przetransformować, żeby miał domenę. I w następnej turze, nie w tej pierwszej, tylko w następnej jak się pojawi, używamy wszystkich naszych tych support itemków. Ok, super atak w starcie Broliego. No i przede wszystkim chcemy też, żeby mieć właśnie takie rotacje, gdzie będziemy mieli jeden slot wolny od już żadnych super ataków. Ponieważ chcemy mieć coś w stylu poduszki, że na przykład, nie wiem, mamy STR Rozę w następnej rotacji, to żeby na przykład nam nie zginął, jak debil.
No i właśnie, to jest sytuacja, w której nie mamy farta. Okej, tę kulę sobie wezmę. Zamiast sobie weźmie tę kulę. I możemy to tak zrobić. Skoro tam ten fizyczny Black został, to może go zostawimy w ogóle tam z Brolim i jakoś to wyjdzie. Może będziemy mieli dwa nuki w jednej rotacji. Co prawda nie pokonamy zapewne tego Cell Maxa właśnie taką rotacją jedną. Nie wiem, może by było coś takiego bardziej realistycznego jak... No i właśnie, musimy teraz wywalić tego Blacka. Chcę go wystakować, to on musi wylecieć, niestety. Tu jest 5 kul, tam pewnie będą 3 kule. No i właśnie, skończył już 4 kulami. No dobra, 40% damage reduction. W slocie Broly'ego pewnie będzie super atak. No więc to są takie minusy. Chcemy wystakować jak najszybciej Blacka, to niestety musimy go wyrzucić. Ej. Ale może i to i dobrze, jak będzie domena, to wtedy sobie włączymy, znaczy włączymy, użyjemy wszystkich support itemów i Black nam pokaże, ile walnie skrytem, mam nadzieję. Dobra, jest super atak. No i dobra, mamy turę czwartą. Przeżyliśmy to, co było najgorsze. Ciebie nie używamy. Wrzucamy ciebie w slot pierwszy.
No chyba, że ciebie wyrzucimy w ogóle z tej rotacji. Czekajcie, 750. Dobra, czyli Black mi daje więcej. I mam te trzy kule tutaj. Okej, super atak w tym slocie. Przeżyjemy chyba. 90% damage reduction. No właśnie. Problemy będą, jak nie będę miał właśnie itemków. Ale za to będę miał przynajmniej jeszcze 4 tury, w których jestem relatywnie bezpieczny. Na razie dwa paski na 4 tury. Będzie to długo schodziło. Weź to więcej razy zaatakuj, Black. No i dobra, mamy w końcu domenę. Używamy robota, żeby zdelayować atak. I używamy sobie active skilla Broliego. No i teraz tak, jeszcze nie używamy tutaj itemków pod nuka. Zostawimy sobie tą jedną rotację w taki sposób. Ile on? 4500? 4600, no troszeczkę tracimy. Ale dobra, nic się nie dzieje. Tam mam dużo fizycznych orbów, widzę. Na razie tą jedną turę sobie zostawimy w takim stylu i dopiero od kolejnej tury weźmiemy sobie, użyjemy nuke itemków.
No, Cell Max ma tyle HP. Tym teamem będziemy go bili no całkiem długo. No chyba, że nie wiem. Okaże się, że wpadną kryty przy tych nukach i pokonamy go. Dobra, weźmiemy sobie te orby tutaj i zaczynamy zabawę w zmienianie orbów. Dabura. I jeszcze raz Dabura. Ok, full plansza, spoko. Prawie 2 miliony defa. On teraz ma lower ataku o 66%. Więc nawet jeżeli byłby gdzieś tutaj super atak, to jesteśmy relatywnie bezpieczni. 88 milionów, o nie. I skrytem. 50! A i dlaczego nie zrobił drugiego super ataku? Szkoda. Zadałem mu chyba tyle, ile cała tura Broliego trwała. Byśmy sobie... Gdybym miał taką sytuację, żebym zamienił całe to pole wcześniej, to może bym sobie zostawił jeszcze jeden itemek właśnie taką samą akcję. No i dobra, używamy itemków. To leci tak, to leci tak. <laughs> Te dwie kule tam zostały. Szkoda. I wydaje mi się, że mogę...
Nie, tak wezmę te dwie kule dla bezpieczeństwa. I reszta idzie do Frizy tutaj. Jest super atak w pierwszym slocie, super. 26% damage reduction. Uuu, dostaliśmy dużo i tak. Ale 45 milionów Broliego, dawaj skrytami go pokonasz. 24 miliony. Jeszcze się powinniśmy chyba od Zamasła Giel wyhealować. Dobra, zostały dwa paski. Teraz tak. Ten Zamasu powinien przeżyć to. Tak samo Int. Dobra, git. Tak samo Int Freeza przeżyje to mi i używamy ostatniego itemka. I możemy to kończyć. O, jeszcze zestunował. Ale to jest stun na całą tą? Tak! O proszę. Tego to ja się nie spodziewałem. Gdzieś mamy jakieś fajne kule? Nie mamy żadnych fajnych kul. No to musimy wziąć te. Dobra, darmowa tura. <laughs> Tak więc teraz tylko go dokończyć. A już tak blisko zostało. Domena się zamknęła, ale za to jeszcze mamy domenę Rozę.
神の怒りの強さはいかほどのものなのか。その身に刻み込め。
No właśnie. Jak to będziemy mieli z kulami?
No, tylko dwie kule tutaj, Rainbow. Dobra, ale użyjemy sobie robota znowu. Na 500. 2300. Może tutaj więcej Rainbow będzie? Porówno wszędzie, okej. To nie ma co wybierać. Robimy tak i kończymy. Szkoda, że jeszcze nie mam Dokkana, ale cały ten pasek powinien zlecieć. No i poszło. Nawet nie mając Broliego da się użyć Frienda. Na banerzu i Goku jest obecnie fizyczny Black, więc można go skoinować i użyć takiego teamu. Więc tak, mam nadzieję, że wam się spodobało. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!